O
When we think of the law of physics, we think of finding a bullet
Lot pocisku to świetny przykład działania praw fizyki.
moves in a straight line really
Ale pogoda to coś, co przyprawia fizyków o ból głowy.
But the weather, what a headache physicists.
Efekt motyla, zjawisko, według którego niewielkie wibracje mogą wywołać niespodziewane i gwałtowne załamanie pogody wiele kilometrów dalej.
Remember the butterfly effect? That is, even the flapping of the wings of a butterfly can cause a ripple effect, which lead to a tipping point
Przewidzenie ścieżki tornada jest właściwie niemożliwe.
apart. So even small vibrations here can cause massive distortions of the weather over there. That's why predicting the path of a tornado is virtually impossible.
Ellerslie w Georgii, trzeciego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Rodzina Kopeltów relaksuje się w domu po pracowitym tygodniu. Nie mają pojęcia, że odpoczynek nie potrwa długo.
We uh, started getting all these notifications on our phone, tornado warning.
Dostaliśmy S M S ostrzegawcze dotyczące trąby powietrznej.
And then we started getting a little bit of concern.
Pogoda rzeczywiście zaczynała się psuć.
And we looked outside, said the weather's getting kind of bad.
It was like dark clouds.
Niebo spowiły czarne chmury.
It's hard to describe because it was just like coming toward the house.
Trudno to opisać. Zrobiło się bardzo ciemno.
It was getting really dark.
Started walking towards the door.
Skierowałem się do drzwi i nagle czarno.
My wife yelled, "Go to the bathroom, go to the bathroom."
Żona krzyknęła, żebyśmy schowali się w łazience.
My wife and two daughters went to the bathroom.
Tak też zrobiliśmy.
A minute or two went by, and you heard the tornado come in.
Po chwili usłyszeliśmy tornado. Cichy gwizd nabierał na sile.
It started with a small whistle, and it got louder and louder, and then it just like, like a train coming in.
Brzmiało jak nadjeżdżający pociąg. I nagle uderzyło.
It was like a, and it probably the house.
Tak po prostu.
When we were in there, it was so confusing because because we didn't know what was gonna happen, especially when you start hearing stuff happen around us.
Nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać. Słyszeliśmy, że zrobiło się groźnie. Nie mogliśmy opuścić łazienki.
You know, we're all just in that tight space. And I was screaming.
Krzyczałam ze strachu.
Everything just started shaking.
Wszystko zaczęło się trząść.
You hear the little snaps going on outside, and then it stopped,
Słyszałem trzask łamanych gałęzi. Nagle ustało.
and then it happened again.
A po chwili znowu. Kofeltowie postanawiają wyjść z ukrycia i ocenić stan zniszczeń. Z zaskoczeniem odkrywają, że dom pozostał nienaruszony.
Came out, we walked out the front door and uh, looked, saw everything, and it was overwhelming.
Wyszliśmy na ganek. Rozejrzeliśmy się. I nie wiedzieliśmy, co powiedzieć.
F four tornado comes across, destroys everything around it, except for your house, and still standing.
Tornado o takiej sile niszczy wszystko, co napotka na swojej drodze. Ale nasz dom stał w miejscu.
We were just completely overwhelmed, couldn't barely breathe, and just couldn't believe the destruction that was out there.
Nie potrafiliśmy tego wyjaśnić. Chwilę trwało, zanim odzyskaliśmy mowę.
It was breathtaking. Like, it can't be explained.
To, co wtedy czuliśmy, było jak emocjonalna trąba powietrzna.
It was like the emotions and the feelings that go through. It really just uh, It's mind-blowing.
Tornado nie zna litości. A jednak trudno oprzeć się wrażeniu, że ocaliło dom Kofeltów. Poza kilkoma obluzowanymi dachówkami wszystko zostało na swoim miejscu. Jak to wyjaśnić?
There's so many variables with a tornado and why it hits this house and not that one.
W przypadku tornada mamy do czynienia z tak dużą liczbą zmiennych, że nie da się tego wytłumaczyć.
It's really hard to say. There could be little pockets of pressure, little pockets of little pockets of moisture.
Może to kwestia ciśnienia, temperatury albo wilgoci w danym miejscu.
Who knows what it is, but it could be little pockets that change the statistics of the debris field such that it just happens to miss that spot.
Trudno powiedzieć, ale wielce prawdopodobne, że dom ocalał dzięki niewielkiemu odchyleniu w którejś ze zmiennych.
Tornadoes never travel in very straight lines.
Trąby powietrzne nie przemieszczają się po linii prostej.
So you click through the video, you see it's an interesting path to avoid the house.
Trudno sobie wyobrazić, że tornado tak po prostu ominęło konkretny dom.
You could imagine a tornado circling back on itself. That is not inconceivable.
Ale wiemy, że trąby krążą wokół własnej osi.
This house could have been lucky to have the tornado come down the right side, turn around, destroy the forest on the other side, turn around again, and then go off.
Wygląda na to, że uderzyła z prawej strony, zawróciła, zniszczyła las, znów zawróciła i poszła dalej. Czy dom Kofeltów przetrwał dzięki łutowi szczęścia? A może to boska interwencja? W końcu Zeus włada piorunami, a Set to egipski pan burz. Starożytni wierzyli, że pogoda jest dziełem bogów.
Major ancient cultures saw the earth itself as a god, more accurately, a goddess.
Wyobrażali sobie Ziemię jako kobietę bogini. Grecy nazywali ją Gają.
The Greeks had a name, Gaia.
Hindusi wierzyli w boską siłę i energię naszej planety.
Hindu tradition also saw the planet as a feminine divinity, so we are in relationship with the planet.
Na zjawiska pogodowe mają wpływ inne planety.
There are weather patterns that are caused by planetary energies.
Człowiek, Ziemia i Wszechświat są połączeni niezwykłą, nierozerwalną energią.
And this is a living relationship which can help our way of looking at our relationship to the ground live on, all stemming back to some of the most ancient cultures and religious practices that have been with us on this planet.
Nasz gatunek wiedział to już w starożytności, o czym świadczą starodawne praktyki religijne. Ziemia jako żywy, świadomy organizm. Jeśli to prawda, czy dom Kofeltów przetrwał dzięki aktowi boskiej litości? A może jako przestroga, by szanować naturę? Dla Kofeltów to nie ma znaczenia.
If there is a miracle about all this, because it's not a miracle.
Dla niektórych to był cud. Tornado jest przerażające.
Being hit by a tornado, that, that sucks.
Nie wiem, czemu przeżyliśmy.
And I probably shouldn't be sitting here today.
I definitely do.
Nabrałam szacunku dla sił natury.
It really can take everything away from you in a blink of an eye.
Wystarczy chwila i może być po wszystkim.
Predicting the path, precise path for a tornado is beyond our computational abilities.
Człowiek nie jest w stanie przewidzieć trasy trąby powietrznej.
So when I look at the tornado where a house basically dodges the bullet, I say to myself, what's happening here?
Oglądając nagrania, na których tornado omija dom, zawsze się zastanawiam, jak to możliwe.
Was it an act of God?
Jestem fizykiem.
I'm a physicist.
Wierzę, że to drgania liniowe odpowiadają za dziwne zjawiska pogodowe.
Nonlinearity of physics applied to the weather.